Spędzasz 10, 12, 14 godzin codziennie przed komputerem na siedząco? Mam tu rozwiązanie dla Ciebie w tym filmie. Zapraszam. Mówi się, że siedzenie to nowe palenie. Oznacza to, że siedzenie jest dla nas równie niezdrowe jak palenie. Może mieć bardzo wiele konsekwencji długoterminowo negatywnych, gdy siedzimy 8, 10, 12 godzin dziennie. Na przykład ja pracuję umysłowo, czyli przed komputerem siedzę w pracy 8 godzin, a po pracy moje hobby, nie licząc sportu, to jest kręcenie filmów, edytowanie filmów, czyli tak naprawdę siedzę przed komputerem, lub inaczej siedziałem przed komputerem 12 gdzieś godzin, często dziennie 10, spokojnie. I chciałem teraz Ci powiedzieć, do czego to może prowadzić. Oprócz problemów, które możesz mieć długoterminowo z krążeniem, z po prostu żylakami, z nogami, też możesz mieć problemy z plecami, bolącymi plecami, dolnym odcinkiem pleców, co bardzo często się zdarza, co jest wręcz się mało, rzadko się zdarzy ktoś, kto w takiej branży naszej siedzącej w końcu się nie nabawi tak naprawdę tego bólu pleców. Niestety jest to już tak popularne i tak się często zdarza, że nikt nie uważa tego nawet za coś w ogóle nienormalnego. A to jest coś nienormalnego. Nie powinniśmy mieć bolących pleców w wieku 30 lat. A niestety wielu z nas ma. Powiedziałem na początku, że mam dla Ciebie rozwiązanie. Mam dla Ciebie nawet kilka rozwiązań, ale najbardziej ekscytującym dla mnie jest to, które ostatnio stosuję i które Ty też możesz zastosować, bo rozglądałem się już jakiś czas za podnoszonym biurkiem. Mamy takie w pracy, w biurze, gdzie teraz rzadko się chodzi przez wiadomo co, że po prostu przyciskiem możesz sobie to biurko podnieść, masz monitory na wysokości oczu i masz klawiaturę tak, że na stojąco możesz pracować i patrzeć się prosto w monitor. Jesteś super wyprostowany, stoisz, nic cię nie boli. I niestety kupno takiego biurka podnoszonego to nie tylko duży koszt, ale też koszt spory przestrzennie. Widzisz, ja u siebie w domu nawet nie mam normalnego biurka, co dopiero miejsce, żebym miał miejsce na biurko podnoszone. I już się w zasadzie w pewnym sensie pogodziłem z czasem z tym, że no będą mnie musiały boleć plecy, zanim nie kupię wielkiego domu, gdzie będę miał swoje biuro z biurkiem podnoszonym.
Aż tu natknąłem się na cudowne rozwiązanie dla mojego problemu. Polska firma Standidesk robi coś takiego z tektury, co pozwala Ci nawet ze stołu kuchennego lub z biurka zrobić sobie biurko stojące. I najwspanialsza rzecz, jeśli chodzi o ten produkt, to taka, że on nie zajmuje Ci miejsca, gdy go nie używasz. Czyli na przykład jak kupisz wielkie biurko podnoszone, no to musisz go cały czas gdzieś mieć. Lecz jeśli masz mało miejsca, tak jak ja, nie masz jak tego nawet zrobić, nie masz gdzie tego biurka mieć. Natomiast ten produkt od Standidesk, który się nazywa Active Stand, po prostu składasz tą tekturę w taki wąski, płaski, fajny kształt, który możesz łatwo wsadzić za kanapę, za grzejnik, za szafę, w jakieś takie miejsce, gdzie w ogóle on Ci nie będzie przeszkadzał. Tym samym dzięki zakupowi tego produktu mam praktycznie biurko stojące, kiedy tylko chcę, gdy go nie chcę, to znika i z którego mogę korzystać właśnie tylko wtedy, kiedy jest mi potrzebne i go wywalam za kanapę, gdy go nie potrzebuję. Sprawdza się świetnie. Ten poziom jest na mój wzrost. Są dwa poziomy tego, jakbyś był zainteresowany. Poziom na mój wzrost jest ten wyższy, idealny. Po prostu mam monitor, zresztą widzicie tu b-roll. Mam monitor centralnie przed oczami, mam klawiaturkę centralnie tu, gdzie powinienem mieć i myszkę też tak, że mogę nią fajnie ruszać i stać sobie prosto, patrzeć się prosto przed siebie. Bajeczny produkt i mimo, że już pogodziłem się z tym, że nie będę miał stojącego biurka, gdy się na to natknąłem, od razu to zamówiłem i przez ostatnie 3-4 tygodnie używam tego codziennie, gdy pracuję i jest to niesamowicie wspaniały produkt. Zauważysz, gdy pracujesz na stojąco, że nie tylko nie bolą Cię plecy, stoisz sobie i jakieś to krążenie jest lepsze, spalasz nawet trochę więcej kalorii, ale o tym nie ma co wspominać, bo to są jakieś tam minimalne rzeczy. Jesteś też bardziej pobudzony, co jest fajne i co pomaga, ale też, co zauważyłem i co też zauważysz, gdy pracujesz na stojąco, to jesteś bardziej produktywny. To jakby nasz organizm nie chce stać. I zauważyłem to u siebie, gdy pracuję na stojąco, czy gdy robię filmy, edytuję na stojąco, to po prostu robię je szybciej. Robię swoją pracę szybciej, szybciej się za nią zabieram i szybciej ją kończę, właśnie dlatego, że jest gdzieś coś głęboko w nas, co sprawia, że nie chce nam się pracować albo chce nam się zrobić pewną rzecz jak najszybciej, szczególnie gdy musimy stać przy tym. Także no jest to rozwiązanie też, żeby stać 8 godzin czy 10 godzin przez cały dzień. Raczej chodzi o to, żeby stać. Ja stoję 2-3 godziny dziennie w drugiej połowie dnia, gdy już jestem bardziej taki zmęczony, osłabiony i gdy już bym poszedł na drzemkę. Wtedy zwykle Właśnie stawiam mój standing desk i pracuję kolejne 2-3 godziny na ostatnie godziny pracy na stojąco i później często też wieczorem, gdy już dzieci pójdą spać, zaczynam robić to co teraz, czyli nagrywać, a raczej edytować filmy. Też robię je na standing desku i też tak jakby przyspieszyło to moją produktywność. Możecie zakupić ten produkt, jest stosunkowo tani, kosztuje 80 zł czy 89 zł. Jest tu link afiliacyjny, dzięki któremu gdy kupisz go, ten produkt z tego linka, ja dostanę część dochodu. Produkt polski Damiana, z którym wymieniałem trochę wiadomości, gdy tak jakby pytałem się o ten produkt, bo na początku myślałem, że ta tektura cały czas, gdy przyjdzie do Ciebie i ją rozłożysz, to musisz cały czas ją mieć rozłożoną, taką wielką i wtedy to by było bardzo niefunkcjonalne. Lecz gdy się dowiedziałem, że po prostu to możesz w każdej chwili składać do takiego poziomu, w jakim przyszło Ci z kuriera i możesz to tak łatwo schować, wtedy wiedziałem, że ten produkt będzie bajeczny. I jest bajeczny. Dlatego właśnie polecam Wam się w niego zaopatrzyć, jeśli jesteście pracującymi umysłowo przed komputerem 8, 10, 12 godzin dziennie. Bardzo się Wam to przyda i zobaczycie różnicę, jeśli chodzi o ból pleców, czy jeśli chodzi nawet o energię, o aktywność i o produktywność. Jest więcej produktów od firmy Standidesk. Są też profesjonalne biurka podnoszone, które robi ta firma. Wszystkie linki są poniżej, jeśli coś Cię interesuje, możesz z tego linka skorzystać. Ja dostanę jakiś mały procent z tego, co kupisz. Także stojące biurko to jest rozwiązanie i teraz Ci podałem takie rozwiązanie, które sprawia, że nie ma wymówek. Każdy może mieć to stojące biurko, każdy może czuć się lepiej pracując na stojąco. Ale jeśli nie chcesz tego robić lub to nie jest coś, co Cię interesuje, to też trzeba pomyśleć o tym, jak się siedzi. Przede wszystkim zmianą świata, jeśli chodzi o moje siedzenie w domu, było kupno piłki gimnastycznej. Takiej, na której dziewczyny na siłowni robią to, wiecie, takie skakanie, bujanie. I inne ćwiczenia można też na niej robić. W zasadzie kupiliśmy ją dla dzieci do rehabilitacji. Jako że dzieci już rehabilitacji nie potrzebują, używam tej piłki ja głównie do siedzenia w pracy. I jest to też niebo a ziemia w porównaniu do krzesła, nawet takiego biurowego. Zobaczysz, że gdy będziesz pracował na tej piłce gimnastycznej parę godzin dziennie, ból pleców nie istnieje i po prostu wygodniej się pracuje. Nie wiem, dlaczego ta piłka tak fajnie działa, ale działa. Jest tak jakby rozkłada się ten ciężar tak fajnie, że nie czuje się żadnego bólu. I teraz kolejna rzecz, to jest kwestia tego, jak siedzisz. Nie będę tu mówił o takich ergonomicznych rzeczach, które znasz z lekcji BHP, bo to każdy wie. Raczej Ci powiem o takiej dziwnej rzeczy. Jeden dziwny trik, który sprawił, że siedzi mi się lepiej. Jedna z rzeczy, które między innymi zacząłem robić, która sprawiła, że ból pleców swego czasu Sporo mi się zmniejszył. Chodzi o kwestię ułożenia kolan w stosunku do ud, czyli o ten kąt. We wszystkich lekcjach, czy tam BHP rzeczach, czy tego typu sprawach powiedzą Ci, że ma być kąt prosty, czy jak najbliżej prostego, jeśli chodzi o nasze uda i tułów. A moim zdaniem i zdaniem tych tak jakby źródeł, które szukałem wtedy, to był taki yoga line, takie wideo kiedyś oglądałem babki, która właśnie pomagała ludziom z problemami kręgosłupa. Mówiła, że siedzenie to jest największy problem, jeśli chodzi o to, jak bolą nas plecy. Przez to nas bolą plecy, bo długo siedzimy i gdy jesteśmy w tej pozycji 90 stopni, jesteśmy tak jakby, biorąc pod uwagę świat zwierzęcy, jesteśmy tak jakby cały czas ładujemy się do pozycji, do skoku na jakąś ofiarę. Tak jakby to jest pozycja, kiedy zbieramy energię. Dlatego, żeby tak jakby nie być w tej pozycji, w której zmieniamy energię, dobrze jest mieć wyżej tyłek i niżej kolana, czyli siedzieć trochę po skosie. Pokażę Wam tutaj to z birolu, jak powinno się siedzieć. I wiadomo, dobrze mieć krzesło biurowe, które możesz sobie podnieść, żeby mieć je trochę wyżej i tak kolana trochę obniżyć i to już będzie ten efekt. Ale nawet na zwykłym krześle, co jest trochę niewygodne, jakiś czas dziennie możesz tak siedzieć z kolanami niżej niż tyłek, z udami pod skosem w dół i zobaczysz, że będzie to dobrze działało na Twoje plecy, będziesz odczuwać mniejszy ból. To są rzeczy, o których się nie mówi niestety na lekcjach BHP w pracy, nie mówi się o tym w szkole, ale to jest bardzo ważne i to, gdy zastosujesz te kilka rzeczy, o których tu wspomniałem, to ten ból pleców, który chronicznie ma prawie cały świat, nie będzie Cię dotyczył. I o to chodzi, żebyśmy żyli bez bólu, którego nie musimy odczuwać po prostu, zmieniając parę małych kwestii środowiskowych. No i jaka jeszcze mała rada? Trzeba się ruszać. Nawet gdy pracujemy, trzeba co godzinę wstawać na chwilę. Nawet gdy pracujemy na siedząco, trzeba wstawać na chwilę, przejść się gdzieś, wody się napić. Nie można cały czas siedzieć, bo właśnie to siedzenie non-stop, nawet poprawne, bardzo źle działa długoterminowo i może prowadzić do tych licznych, chronicznych problemów. I najbardziej polecam Wam ten Standidesk. No to jest naprawdę rewolucja w mojej pracy z domu i pracy też YouTube'owej. Naprawdę jest to produkt wart swojej ceny. Mimo że jest to tak naprawdę tekturowy karton, to jak on działa dobrze dla naszej pracy, wydajności i pleców. No jest to świetna rzecz. Bardzo polecam, wchodź w ten link na dole i kupuj to, bo zobaczysz, że zmieni Twój świat. Dziękuję bardzo za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku vloga już wkrótce i widzimy się w kolejnym odcinku recenzji w weekend. Do zobaczenia, cześć!